Witajcie ponownie na kanale. Z tej strony Aga. Mam dla Was dzisiaj propozycję na zimowy domek. Do jego zrobienia wykorzystamy zestaw wykrojników od Tima Holtza. Tak jak już wspomniałam, wykorzystamy duży zestaw domków od Tima Holtza. Jest to nowa wersja przygotowana z wykrojników Thin List. Poprzednio mogliście znaleźć i czasem na rynku też da się znaleźć w formie Bix. Do przygotowania dekoracji wykorzystam domek jeden i sporo elementów, które znajdziecie w tym zestawie. Całą kompozycję zamontuję na plastrze wyciętym z brzozy. Jak widzicie, domki przygotowałam i wykroiłam z cienkiego papieru kraftowego. Jest on o tyle lepszy, że te domki mają i te elementy są małe i mają dużo różnych zagięć. W związku z tym z takiego papieru jest o wiele łatwiej przygotować naszą ozdobę. I jeśli chcecie, aby ten domek był bardziej trwały, prosty i mniej się giął, to można wykonać dodatkowe wykro- wykroje poszczególnych ścian i zamontować bezpośrednio na domku, dzięki czemu można jeszcze dodatkowo to ozdobić, na przykład używając takich specjalnie do nich przygotowanych małych um, folderów do embossingu. Zresztą zamieszczam Wam link do Tima Holtza, dokładnie jak on budował te domki i jakie różne cuda można z tego wytworzyć, z tych wykrojników. Link znajdziecie w prawym górnym rogu. Jak widzicie, te wykrojniki naprawdę mają dużo elementów. Można sobie przygotować dwa różne typy dachów. Tutaj wybrałam dachówki półokrągłe, ale jeszcze są takie kwadratowe, trochę jakby wyglądające, zrobione z łupka. Są różne daszki, różne dodatki, na przykład tam w, po lewej stronie widzicie jeszcze rozłożoną taką ala oranżerię z oknami. Można też zrobić nawiedzoną chatę na Halloween, także naprawdę, naprawdę jest z czym popracować. Tu właśnie pokazuję Wam, jak popełniam błąd. To znaczy, zamiast na daszku przykleić te dachówki równolegle ze szczytem dachu, to ja z jakiegoś powodu zrobiłam to na skos. Natomiast nie sprawia to żadnych problemów, później tego, jak zobaczycie w ostatecznej pracy, nie będzie widać aż tak. I teraz przechodzę do już ozdabiania tego domku.
bo tak po prostu na rozłożonym jest o wiele łatwiej. Będę pobielać wszystkie ściany za pomocą gesso, a potem będę kolorowała kilkoma farbami, tak żeby ten domek nabrał charakteru. Także na razie zostawiam Was tylko z muzyką i do usłyszenia za chwilę. Tutaj w tym miejscu na początku chciałam zrobić tylko takie przytarcie tą czerwoną farbą, żeby wychodził ten brąz jako takie już starte te cegiełki, ale stwierdziłam, że to jest mało ładne i mało widoczne, więc generalnie wszystkie dachówki i dach pokryłam równo czerwoną farbą, a dopiero potem dałam brązową i na końcu białą. To, czego tutaj Wam nie pokazuję, to jest to, że pomiędzy farbami oczywiście myję pędzel, a także po nałożeniu farby podsuszam, żeby nie było problemu, żeby kolory się jakoś brzydko nie mieszały, tylko faktycznie, żeby uzyskać efekt przetarcia.
Teraz dochodzimy z jednego, powiedzmy, z najtrudniejszych, a tak naprawdę wymagających elementów, czyli złożenie domku w całość. Ja tu zdecydowałam się na klej, ale ponieważ jest to dość cienki papier, to klej, bo jest to klej wodny, będzie niestety powodował zwijanie się domku. W związku z czym, jeżeli chcecie mieć w miarę, powiedzmy, prosty ten domek, to polecałabym cienką taśmę dwustronną do sklejenia wszystkich elementów, zarówno ścian, jak i dachu. Niemniej efekt, jaki uzyskacie z klejem, właśnie taki trochę pokrzywiony ten domek, będzie wyglądał bardziej realistycznie na taki, no już stary yy, wiejski domeczek, niż taki, no wiecie, od linijki. Tak jak czasami kupujecie gotowe drewniane ze sklejki yy, domki do zbudowania, no to ten będzie taki, no właśnie, dawał trochę więcej realizmu. Oczywiście to nic złego, że domek będzie prosty, czy będzie krzywy, po prostu wy dla siebie budujecie taki domek, jaki będzie wam sprawiało przyjemność patrzenia na niego, bo jakby nie było, generalnie robicie to dla siebie, ewentualnie dla rodziny, jeżeli rozbudowujecie całą wioskę. I tu właśnie jest ta magia tych wykrojników, to, że możecie co roku budować razem z rodziną, przed świętami, z dzieciakami takie domki, jakby rozbudowując swoją wioskę, dlatego że to nie tylko będą domki takie typowo, powiedzmy, mieszkalne, ale możecie z tych wykrojników stworzyć jakiś kościółek, jakąś taką dużą posiadłość. No naprawdę możliwości jest tam sporo i jest to sporo zabawy, bo faktycznie zrobienie takiego domku, ja tu Wam oczywiście daję na przyspieszeniu albo na skrócie, ale to jest około godziny, dwóch, żeby zbondować wszystko, więc myślę, że może być bardzo fajna zabawa dla całej rodziny.
Czas na przygotowanie choineczki. Ponieważ ja w swoich zasobach mam taką po prostu zieloną, e, całoroczną nazwijmy to, to za pomocą gesso i brokatu przygotuję tak, żeby wyglądała zimowo. W sklepie natomiast dostaniecie obydwie wersje, więc jakby ten krok możecie pominąć, jeśli kupicie już gotową, ośnieżoną choineczkę. Zresztą linki do wszystkich produktów, które wykorzystuję tutaj do zrobienia tej dekoracji, znajdziecie pod spodem w opisie filmu. Teraz przyszedł czas na to, żeby zima zagościła na, na domku. W związku z tym wybieram pastę śniegową, którą nałożę najpierw na sam domek, oczywiście tam na szczyty, gdzie ten śnieg leży, a potem wykorzystam też tą pastę do pobielenia już całej dekoracji dookoła. I wszystko tak samo jak w przypadku choineczki posypię brokatem, żeby się pięknie wszystko iskrzyło. Taka pasta śniegowa to też świetny produkt, dzięki któremu można jakby schować pewne może niedoróbki albo niedociągnięcia w naszym domeczku czy, czy w pracy, bo na przykład jeżeli gdzieś się pojawiła jakaś nieładna dziura, to można tam właśnie dopchać tego, tej pasty i wszystko będzie wyglądało pięknie i elegancko i tak jak miało być. Zresztą zobaczycie, jak wykorzystam w ten sposób tą pastę już za chwilę. Na razie trzeba całą kompozycję złożyć w całość. Ja tu wykorzystałam klej na gorąco, dlatego że no po pierwsze jest znacznie szybciej i od razu przykleja nam element. Po drugie, moja choineczka nie miała żadnej stópki, w związku z tym musiałam no rzeczywiście zbudować taką, mm, takie mocowanie, żeby ta choinka się utrzymała. W sklepie natomiast macie różne wersje na stópkach, czy nawet na takiej dość wygodnej nóżce, także nie, nie powinniście mieć tu większego problemu. Domek też wklejam na klej na gorąco i to też jeden z tych elementów, który będę potem markowała <laughs> czy ukrywała właśnie pod pastą śniegową. Także to myślę, że jest najlepsze rozwiązanie niż, niż klej, który schnie znacznie, znaczy normalny klej, który schnie znacznie dłużej, a z tym klejem na gorąco idzie to błyskawicznie.
Oczywiście w takim zimowym domku wiejskim nie może zabraknąć płotu. Także ten płot przygotowuję po prostu z wykałaczek, a Wy możecie wykorzystać każde inne jakieś drewienko czy zapałki, co tam macie pod ręką. I to jest taka najprostsza wersja płotku, który nie wymaga jakichś specjalnych umiejętności. Oczywiście w tym szale twórczym zapomniałam pokolorować płotku na brązowo, ale na szczęście zorientuję się w porę i no po prostu dokoloruję. Ja Wam oczywiście radzę, jeżeli pierwszy raz robicie coś takiego, żeby pamiętać i pokolorować od razu po, po, po sklejeniu, ale jeszcze nie wklejeniu, no będzie Wam po prostu łatwiej. I tu jest właśnie ten moment, w którym maskuję fakt, że domek jest trochę krzywy i z jednej strony odstawał mi od drewna, ale no tak jak mówię, można to wszystko schować, czy to pastą śniegową, czy na przykład, no właśnie klejem na przykład na gorąco i potem pomalować, żeby wyglądało jak trawa. No wyobraźnia Was ogranicza, krótko <laughs> mówiąc. Nic nie ma takiego, że nie da się uratować. Każdą pracę w miarę możliwości da się. No chyba że osiągniecie punkt, w którym już nie. <laughs> Ale to jeszcze było do uratowania. A dzięki temu domek zyskał takiej właśnie naturalności starego domku, troszkę już takiego, no wiecie, mm, rozsypującego się morza, ale no właśnie, że ma swój charakter, że nie jest nówka sztuka, tylko już przeżył jakąś swoją historię.
Tu jeszcze dam Wam podpowiedź, która myślę, że jest całkiem oczywista, ale na wszelki wypadek. Ten domek możecie też pokombinować tak, żeby go nie wklejać i móc włożyć światełka do środka. Albo świeczuszkę, która będzie tak migotała, albo jeżeli chcecie wkleić, wtedy można też zrobić maleńką dziurkę z tyłu kompozycji, tak żeby nie było tego widać na zewnątrz i włożyć lampeczki, takie drobniutkie, które zresztą też znajdziecie na półkach w zielonekoty kropka p l. Ostatnim elementem, jaki dodam do kompozycji, to wianek świąteczny, również z zestawu wykrojników Tima Holtza. Te wykrojniki są na tyle małe, że jestem w stanie użyć małej maszynki do wykrawania, no ale do całej kompozycji i tego domku rzeczywiście przyda Wam się duża maszynka. To taka standardowa A pięć. Te elementy można pokolorować na kilka sposobów. Ja akurat wybrałam tuszę Distress, ale równie fajnie będą wyglądały te elementy wycięte z kolorowego papieru.
I to wszystko, co dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że moja propozycja spodobała się Wam i że może skusicie się na takie domeczki do wykonania samodzielnie. Poza dużymi wykrojnikami domków Timholtz przygotował również małe zestawy, które doskonale, tak jak te duże, sprawdzą się na takich zimowych kompozycjach. Ja zachęcam Was do zabawy z dzieciakami i rodziną, a ja żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym tutorialu. Pa, pa!